Czołem widzowie, drugi filmik z serii z Opola, łącznie będzie ich 11, a dzisiaj mam coś dla fanów zapiekanek. Będąc w tym mieście wrzucałem dużo postów na Facebooka i Instagrama z prośbą o polecenia, zatem jak macie na tych serwisach konto i interesuje Was content premium, taki zakulisowy, to linki będą w przypiętym komentarzu pod filmem na YouTubie. Zachodzę na miejsce, zapiekanki z pieca to prawie 40-letnia tradycja i dużo ludzi z Opola podchodzi do tego miejsca z sentymentem. Widziałem na fejsie, że lokal udostępnił moją fotkę ich budki, zatem widać, że idą z postępem czasu i promują się także w internecie. Fotkę udostępniło też targowisko, na którym się znajdujemy, mianowicie Cytrusek, tak się nazywa, jak dobrze pamiętam. No i co? Zachodzę na miejsce, przy budce stali klienci siedzieli też w ogródku obok, gdzie są stoły i krzesła, można zjeść na miejscu, zatem gitara. Ja zamówiłem kultową klasykę bez żadnych dodatków, bo nie miałem chęci, a czas oczekiwania na jedzenie to około 5 minut. Cena to 18,90, zatem nie jest to najtańsza zapieksa na kanale, ale broni się wielkością i smakiem. Tak jak mówiłem, tradycja sięgająca prawie 40 lat i nie są to gotowce, to czuć w smaku i jedynym minusem, że miejscami z sera robi się taka skorupa, ale to tylko miejscami, całość gorąca i smaczna. Ser też miejscami ciągnący się i lekko słonkawy, bułka delikatna i chrupiąca, a pieczarki nie były przeleżałe. Uwaga, nie raniła podniebienia, była delikatna i smaczna, także to na plusa będziecie o to pytać w komentarzu jak zawsze zresztą, bo zauważyłem, że o to ranienie podniebienia to zrobiła się taka moda na komentarze i ludzie to wzbogacają o różne historie. Sosy są do wyboru, ja wziąłem ketchup i majonez i w takim wariancie mi to smakowało. Doceniam historię tego miejsca, jak najbardziej mogę polecić. To miejscówka legendarna w Opolu, zatem cieszę się, że miałem okazję to sprawdzić. Ocena 8 na 10 będzie zasłużona i uczciwa. Pozdro!